Oj, do teatru. Znaczy oprócz wycieczek szkolnych albo coś takiego, to niestety nie.
A dlaczego nie?
Dlaczego? No ze względu do... Wiem, że generalnie teatr nie jest taki drogi ani nic takiego, ale może po prostu ze względu na brak czasu, no klasa maturalna i te sprawy, no dużo muszę się uczyć.
Nie, ja lubię chodzić do teatru, ale tak chyba fundusze, może trochę lenistwo.
Aha.
No także.
A ostatnio na jakiej sztuce pani była?
O już, już.
Pamięta pani?
E, Ten, byłam na tym testosteronie.
I podobał się pani?
Tak, tak.
E, dlaczego nie chodzę do teatru? Bo jestem studentką. E, nie zawsze mi na to stać. Poza tym e, piszę pracę licencjacką, więc niekoniecznie mam teraz na to czas. A swego czasu chodziłam.
Do teatru czasami.
Mhm. I wtedy y, na, na jaki repertuar pan chodzi?
A to jest różnie.
To znaczy?
A to i musicale się czasami trafiają i coś tam.
Mhm.
Jakieś takie dramaty.
Mhm. A tutaj w Słupsku?
I nie, to gdy nie jeżdżę.
W Gdyni, a
Do teatru, do teatru muzycznego. Lubię tam jeździć.
Chodzę, ale bardzo rzadko.
Nie. Jeżeli pani już chodzi, to jakie sztuki pani wybiera?
No byłam na kilku, trudno mi powiedzieć.
To są komedie, dramaty.
Wolę dramaty, wolę.
A mo-
Dlaczego, dlaczego pani nie chodzi?
A po chorobie jak można chodzić? Czasami, a tak to nie. W telewizji teraz teatr będzie dzisiaj bardzo dobry, będę oglądać.
Czyli wtedy...
My jako studentki to częściej jesteśmy.
Mhm. I jakie pani sztuki wybierają panie?
Różnie, różnie. Ostatnio byłyśmy e, na scenach nie tylko dla dorosłych.
Mhm, to była komedia?
Tak, bo rewelacyjne przedstawienie.
Poleca pani?
Jak najbardziej.
Oczywiście, tak.
Jakie sztuki pani wybiera?
E, nie, ja często wybieram koncerty.
Mhm. E,
Byłam e, w piątek na bardzo ładnym koncercie orkiestry symfonicznej. No, bez tytułu po prostu było e, symfonia Beethovena i e, koncert e, F-moll Chopina, który rzadko się słyszy, a był bardzo ładny. Był gościnnie dyrygent z zewnątrz. No, było bardzo miło. Często chodzę, polecam naturalnie. Zresztą nasza orkiestra to jest jedna z tych wielu, niewielu e, wartościowych rzeczy w naszym życiu kulturalnym Słupska i naprawdę warto popierać, chodzić, słuchać. Dziękuję.